Witajcie tutaj w Fozi, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Happy Wheelsy, czyli szczęśliwe kółeczka. Wezmę sobie tylko to full screen i jedziemy. Oczywiście browse level, no i myślę, że to daj rating, no i zobaczmy, co tam dzisiaj. The Trampoline. Kurczę, muszę sobie przypomnieć sterowanie. Jak się tu sterowało. I do góry. I do góry. Całkiem przyjemna mapka. Zwłaszcza, że w zasadzie nie muszę nic robić. A content robi się sam. No i zobaczmy, czy tam na górze coś jest. Kurczę. Dobra, przeskoczyłem tam taką jedną tą. Księżyc! Mogę go chwycić? Zaraz sprawdzę. Kurczę, nie mogę chwycić księżyca. O, co jest to? A nie, dobra, myślałem, że poleciałem ten... Że źle ten... No po prostu mi się o ta dziurka, co to była, z tą pomyliła. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale no cóż. A ja wiem, o co mi chodzi. Nie boję się, że zaraz walnę w ten księżyc niechcąc. Tam chyba było słońce. Ale nie wiem. W ogóle w Happy Wheelsach jest to, jak się to nazywa? Ogień? Chyba nie ma ognia. No, niestety. I lecimy. O. Już? Wygrałem? Poczekajcie, bo tutaj jest ściana. O. A. No tak, to ma sens. 4 gwiazdki. No cóż. Zobaczmy, co tu dalej jest. O nie. Nie rób tego.
Aha. No, no tak. Pogo kur, czyli chyba taki parkour, tylko że pogo. I cyk. Oh yeah. I cyk. Siubidubi. I cyk. Siubidubi. I cyk. I cykuns. Lecimy do przodu. Nie zatrzymujemy się. O, au. Dobra, to było specjalne, bo teraz jedna gwiazdka. Tak. BMX Park Vol 6. I czekajcie, patrzcie na to. Widzicie, jakie triki? Na jednym kole. Cyk. I cyk. I cyk. Lecimy do góry. Ogólnie mam nadzieję, że nie dmucham za bardzo w mikrofon, bo w sumie nie jestem pewien, jak mam go sobie ustawiać, aby właśnie nie ten. Dobra, no lecimy. W ogóle ile Happy Wheels mają lat? 10? Chyba coś takiego. Kurczę, długa ta mapa. Myślałem, że nie wiem, bo ją to się przejdzie w 10 sekund, a my tu już jedziemy z pół minuty. No nawet więcej. No właśnie, minutę jechaliśmy. Dobra. New Pogo Jump. Dobra, dawaj mi Pogo Jump. No, bardzo mi miło. Od razu czuć, jakbym grał w Lola. Tak. Ok. Nice. Dawaj mi nice'a. I cyk. Dobra, czekajcie, bo jak mi się teraz nie uda, to skorzystam z mojej super taktyki. Dobra, no to patrzcie na to. Łatwo. You are God. Oczywiście, że tak. Myślę, że to jest miejsce, w którym ja umieram. Myślę, że tak. A, jednak nie, jednak jestem lepszy, niż myślałem. Dobra, lecimy dalej. Gra Glass Break Extreme. No i zobaczmy, łatwe, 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 ale muszę... Ale nie miałem rozpędu.
No i to też łatwe, tylko też nie miałem rozpędu, bo poprzednio rozwaliłem. I ok. Takie bym powiedział dosyć łatwe. Dobra, jedziemy. I rozwalamy. O kurczę, moja ręka. Nie, po prostu mi ręka nie była do tego potrzebna, bo ja jestem najlepszy. I nie potrzebuję rąk. Dobra, i cyk. I ok, i ok, i ok. I teraz cyk i cyk. Dobra, łatwo. Łatwo. Ej, ale mam wrażenie, że butelki to naprawdę łatwe. Oho, a to akurat mogło być trudne, a jednak nie. No i weź, no halo. Rower. No, rozbij to. Okej. No to chyba Timmy cię opuszczę, a jednak nie, żartowałem. O, sorry Timmy. Czy tam Jimmy. Czy ty, jak ty tam się masz, nazywasz? O, a to jest ciekawe, ale myślę, że łatwe. No bo tamto to było chociaż trudne. Dobra. Łatwe. Jakiś jump. Powiem tak, w zasadzie nigdy takiej mapy nie grałem. Ale wydaje się ciekawa i nawet nie taka prosta. Jest nie taka prosta, ale ja jestem najlepszy. O, dobra, to akurat może być trudne. Haha, żartowałem. Insane, nie wiem, co to znaczy, nie znam angielskiego. Extreme. Last one. No dobra. Powiem tak. Cztery gwiazdki. Myślę, że to najlepsza ocena. Dobra, i... O kurczę. Watermelon Run. Dobra. Przyjmuję to wyzwanie.
Chociaż co to dla mnie za wyzwanie? Właśnie. Co to za wyzwanie dla mnie? Oho. Dobra, proste. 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 Krzywe. Oho. No i kurczy, krzywe. Trzy gwiazdki. Gdybym przeżył, to byłoby pięć. Don't move, dobra. Niech ci będzie. Ty, to jest nawet obliczone, że w TT miał walnąć harpun. To jest ciekawe. Ciekawe, czy przeżyję, czy tylko moje serce będzie się toczyć pod koniec. Chyba tylko serce, z tego co widzę. O nie, myślałem, że mnie rozwali już na kawałeczki. XD? Just wait. Jakieś drgawki. I jest, dobra. Ja jestem najlepszy. Nie, nie, 5. Znaczy co? 5, halo. Nie, miało być 5. Przepraszam. Impossible. Dlatego pana nic nie jest impossible. A. No chyba wy to akurat mało być dla niego impossible. Ale dlatego pana już nic nie jest impossible. Wow! Dobra, to było mocne. A, no tak. Nie ma tak najpierw zrobić fiki-miki, a później się wywalić. Dobra, mam ogon. Mam duży ogon. Mam róg jednorożca. Dobra. Easy. To dalej easy. Cały czas easy. A to jest impossible po prostu, bo tam się... Znaczy nie przyjrzałem się, ale... Nie, dobra, tam jest tylko jedna mina. No to jednak possible. No ale czy ty umiesz walnąć tym człowiekiem tak, żeby... Dobra, muszę go strącić tak, żeby on strącił minę. I przy okazji przeżyć.
Dobra, jeśli dobrze to zrobię, to może strącę sztylet, który później strąci tamto. O, siema dziecko. Se upadło. Nie wytrzymało tego napięcia. No tak. Nie! O ty mały Jimmy. Dobra, Jimmy mi to zintował. Zepsuł mi to całkowicie. Teraz, dobra. Teraz to robię w ogóle. Fiku miku. Fiku miku. Fiku miku. Fiku miku. Nie, dobra. Ja mam już dość. Mhm. No tak. To ma sens. A mam wzgówki. Dobra. Teraz to przechodzę. Patrzcie na to. Robię cyk. Teraz nad nim cyk. Teraz potrójne kopnięcie. Widzieliście, troje ludzi kopnąłem i umarłem, bo dokładnie to chodziło. Teraz właśnie muszę wspiąć się tu. Teraz tu. Teraz dwóch tym, że biorę ogonek. Skaczę głową na tamto, ale nie skaczę, bo tylko udawałem. Teraz muszę tylko się stąd wydostać. I właśnie tak to się robi. Mhm. To jest właśnie taktyka wschodniego ninja. Dobra. A, no tak. O, tak, no przecież. Dobra. Dziecko. Sorry. Sorry, ale no chyba już i tak mnie nie słyszysz. Dobra. I właśnie o to chodziło, żebym był teraz po drugiej stronie Pogo. Dzięki temu mogę być pod bumerangiem. I widzicie, bo teraz właśnie. Mhm. Tak, dokładnie. Dobra. Już znudziło mi się. Przechodzę to teraz, albo nie przechodzę tego w ogóle.
Cztery gwiazdki, bo nie przeszedłem, jakbym przeszedł, byłoby pięć. Spike Fall. Dobra, myślę, że to może być. A dobra, nie, sorry, bo myślałem, że to jest trochę większe. Czyli o i teraz. Okej, tylko się tam rozpoznałam w terenie. Okej, czyli tak też nie. Okej, to to jest idealne. Mówiłem. Pogo Fight kolejny, dobra, zobaczmy. Zobaczmy tego Pogo Fighta. Jedna gwiazdka. A właśnie, jeszcze wracając. No to sprawdźmy tutaj. A. No i jeszcze takie coś. A kurczę. Poczekajcie, bo wam polecię trochę źle. Oho, okej. I teraz dzięki temu właśnie ciężarkowi będziemy w stanie zrobić. Wow, ej, ale. A w sumie. Okej. I teraz tylko wystarczy, że zrobię coś. Kurczę. Nie! Do góry! Do góry! Dobra, musiałem go puścić. Za wielki ciężar. No i mówiłem, że umiem wszystko zrobić. Pięć gwiazdek. Dobra. No to don't move. Tylko poczekajcie, sprawdzę, ile się nagrywa. 17 minut. No dobrze. Tylko taki, o. 17 minut, no to myślę, że ten don't move, jakaś pojedyncza mapka i coś ten. Jak mam być szczery, to próbuję robić to daily, no i <laughs> nie za bardzo już mam pomysły na odcinki, więc nagrywam Happy Wheels, jak mam być szczery. Tak całkowicie. Okej. Hehe, ruszyłem się. Ciekawe, czy teraz to wszystko popsułem. Myślę, że nie, bo. No właśnie. To już był ten etap, w którym nie za bardzo dało się cokolwiek zepsuć. Dobra. Dobra, to ma być fun. A więc ja chcę fun. No ale. O, dobra.
To naprawdę jest proste. A, to naprawdę jest bardzo proste. Dobra, i teraz wystarczy tylko zrobię cyk, cyk, cyk. Przepchnę go trochę. Zrobię z niego jeża. No i wygrałem. No. 5 gwiazdek. Najlepszy jest. Flyplane. No dobrze. Space Control. Mhm. No świetny. Świetny latający samolot. Pogo Jump Impossible. Jump czy fight? Fight, to co mnie kłapie, bo to jest jump. Zresztą Impossible to raczej też nie jest. Zobaczmy. Chyba na końcu będzie do przeskoczenia 100 mil z milami. Wow, jajaj. Dobra, robię teraz combo wombo. Dokładnie. O, znaczy teraz zrobię combo wombo. Nie no, żartuję. Nie chciałem ich zabić, ale no zapłaciłem za to najwyższą cenę. Haha, co kroiłem go na pół. Nie no, nie zrobiłem tak, YouTube, nie dawaj mi demonetyzacji. <laughs> Nie ucinaj mi zasięgów, ja i takich już nie mam. Dobra, i cykens. Wow, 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 dobra, nic ci nie koleś, okej. Tobie dziecko też nic, okej. No to akurat była za proste. W takim sensie jest to impossible. Nie, to naprawdę impossible. Jedna gwiazdka. No i czy jest tu coś jeszcze? Może jakiś, nie wiem, battle flip czy coś? Poczekajcie, jak to było tam. Jak się wyszukiwało? Sword. Sword throw, okej, niech będzie.
Myślę, że żebym nie zapomniał, to co jakiś czas muszę sobie poprzypominać, jaki ja jestem w to świetny. Okej, i okej. Nie wiem, co ja mam robić, chyba na dół. Dobra. No i ogólnie to moim zdaniem bardzo fajne, bardzo fajne. Lecimy dalej. Cyk, cyk. Cyk. No i teraz cyk jedną ręką. No to tak. Nie, bo nadałem odpowiedni pęd, ale właśnie przez sobie jedną ręką to nie wyjawiłem temu ostrzu wszystkich moich sekretów, bo ja gadam z moimi ostrzami i mówię zabij i temu powiedziałem tylko zabij, ale nie powiedziałem kogo. Tak było. He. Dobra i okej. Bo wcześniej to w ogóle było lewą ręką, teraz było prawą. No to powiedziałem tylko, do kogo ma lecieć. I już sam się domyślił, że ma zabić. Sword Throw 12, co? Wow. Dobra. To jest cały czas praktycznie to samo. Dobra i taki był plan. Ajajaj. Dobra, jednym ostrzem trzech zabiłem. Widzieliście kiedyś coś takiego? I? No i łatwo. Jest tu coś jeszcze, może coś ciekawego. Sword Throw 14. No tak. Za chwilę sprawdzę jedynkę jeszcze. I ono to jest cały czas to samo, no. Nie wiem. Nie umiem. Lecisz! Dobry Timmy. Czy tam Jimmy, czy jak to się tam nazywasz? He drinks water. No dobrze. A Waterman? On też powinien water pić. Oho, dobra, okej. Już widzę, że kolejny. Dobra. Ej, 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 ej. No tak. Za wcześnie chwyciłem. Lecisz. Brawo ty.
Lecisz. Brawo ty. Lecisz. Brawo ty. Dobra. I teraz ich po prostu rozwalamy. He eats food. Cóż za przestępca. Lecicie. Lecisz. Lecisz. Nie lecisz. Ajaj, dobra. Przejdę to. I kończymy ten odcinek chyba powoli. Co wy na to? Myślę, że jeszcze chwilkę mi zejdzie, to akurat dobijemy te 20 minut, o ile już nie dobiliśmy. Pewnie już dobiliśmy. Pewnie już jest tam pół godziny, <laughs> a ja mówię coś o 20 minutach. Dobra, idealny rzut. No i mówiłem. Nie. Okej. Użyję. No. Lecisz. A jedną ręką jednak i tak umiem. Dobra. I lecisz. Okej, brawo ty. Lecicie! Albo nie. Dobra. Potrzebuję zaraz dwóch idealnych rzutów. No tak, niczym nie trafiłem, brawo ja. Okej. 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 I idealny rzut. I idealny rzut. Dobra. Idealny rzut. No i kupa. Lecisz. Albo nie. Lecisz, albo nie. Lecisz. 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 Dobra, ostatnia nadzieja. Jestem najlepszy. Po prostu najlepszy. Okej, i to powinno być chyba teraz w miarę proste. Dobra. Dobra, przechodzę to teraz. Mogę się chwycić? Ha! Oszukałem system. Oszukałem na Jimmy'ego. I cyk. Dobra. Idealny rzut. Idealny rzut. Idealny rzut. Idealnie tuż nad nim. Aaaa! Dobra, czekaj. Sam się tam zaraz do ciebie przejdę. Tylko... Dobra, nie, bo to chyba nie ma sensu. Jimmy, lecisz. Brawo ty. Lecisz. Lecisz.
Lecisz? Lecisz? Dobra, idealny wood. Niech będzie. I koniec odcinka.